Patrząc na objętość tej książki, na jej rozmiar, gigantyczną pracę, którą wykonałeś, właśnie chciałem zapytać, czy to jest książka tylko o osobie, czy o czymś, co wymaga ciągle opisu i nie chcę użyć takiego słowa odkłamywania, bo ono być może jest zbyt konfrontacyjne, ale przywracania nam do pamięci zbiorowej, ale również to być może taki drobny fakt, drobny w sensie rozmiaru tej książki, ale fundamentalny, jeżeli chodzi o nie tylko pani Ani, ale historię Polski. Czy mógłbyś przywołać ten moment, w którym osoba pani Ani być może odegrała tę najważniejszą rolę? Ten fakt, powtarzam raz, dwa, ten fakt jest naprawdę nieobecny w pamięci zbiorowej, a z wieloma ludźmi, którzy się jako tako historią interesują, nie znają tego, dlaczego pani Ania tak ważna była w tych pierwszych dniach strajku.
No bardzo chętnie odpowiem na to pytanie, tym bardziej, że niejako przy okazji mogę wytłumaczyć ten tytuł książki Anna Solidarność. Dlaczego Anna Walentynowicz zasługuje na ten tytuł Anny Solidarność. Od razu muszę powiedzieć, że to jest tytuł zaczerpnięty, ten tytuł literacki Anna Solidarność jest zaczerpnięty z takiej pięknej mowy Krzysztofa Wyszkowskiego prawie rok temu na takiej uroczystości, którą zorganizował prezydent Lech Kaczyński w Pałacu Prezydenckim. To była uroczystość 80. rocznicy urodzin pani Ani. I on po raz pierwszy, przynajmniej ja po raz pierwszy usłyszałem to pojęcie Anna Solidarność. Ale poza tym, że mi się spodobało, to uznałem jako badacz, jako historyk, że to jest interesujące i w pełni odpowiada tej roli historycznej Anny Walentynowicz, zwłaszcza w strajku. To tłumaczy właśnie najpełniej jej historyczną rolę, jeśli chodzi o powstanie Solidarności. Przypomnę Państwu, że kiedy już zginęła w tej strasznej katastrofie, to nawet Donald Tusk, witając ją, kiedy przyjechała trumna z ciałem pani Ani, to powiedział, że ona jest matką Solidarności. To jest bardzo ważne, bo kiedy na przykład rok temu napisałem artykuł Matka Solidarności w Rzeczpospolitej, to ludzie z jego obozu krytykowali mnie za nazywanie pani Ani w ten sposób. Więc może potrzeba było tej śmierci, tej strasznej śmierci, żeby ta prawda o jej historycznej roli jakoś do takich ludzi dotarła. Wracając do tego pojęcia Anna Solidarność. Już pierwsze chwile tego strajku jak najbardziej uzasadniają to pojęcie. O ile 14 sierpnia, czyli moment, kiedy strajk w Stoczni Gdańskiej wybuchł, to jest moment, na który ona, decyzja, na którą ona nie miała wpływu. Tak? Ona się dowiaduje u lekarza, że strajk się rozpoczął w jej obronie, że pierwszym postulatem strajkujących z trzech postulatów jest postulat przywrócenia jej do pracy. Jak mówię, ona nie miała na to wpływu. Ona nie wiedziała o tym, że Bogdan Borusewicz i grupa WZZ-owców, Ludwik Prądzyński, Bogdan Felski, Jerzy Borowczak organizują strajk w jej obronie. Ale już wszystkie następne momenty, cała sekwencja zdarzeń późniejszych od 14 sierpnia, to są te momenty historyczne, w których ona wkracza na scenę. I jeden z takich bardzo ważnych momentów, nie tylko dla strajku, ale dla Polski, to jest ten 16 sierpnia 80 roku. Mniej więcej o godzinie 14:30 Lech Wałęsa, chcąc wykonać decyzję demokratycznie podjętą, trzeba to powiedzieć też w jego obronie, bo czasami ta sprawa w negatywny dla niego sposób jest przedstawiana. Komitet strajkowy Stoczni Gdańskiej przegłosował decyzję o zakończeniu strajku. Ze względu na to, że na większość postulatów, czy na wszystkie nawet postulaty, strona dyrekcyjna, kierownicza stoczni się zgodziła. Lech Wałęsa i Anna Walentynowicz zostaną przywróceni do pracy w stoczni. Będzie tablica poświęcona grudniowi 70 roku i będzie podwyżka 1500 zł. Wydaje się, że wszystko jest super. To, co chcieliśmy, mówią sobie niektórzy strajkujący, czy większość, żeśmy załatwili. I w tym momencie o 14:30 Lech Wałęsa z dyrektorem Gniechem ogłaszają koniec strajku. Lech Wałęsa mówi przez mikrofon, przez radiowęzeł: koniec strajku, zwyciężyliśmy, w poniedziałek wracamy do pracy. Przypomnę, że to jest sobota. I intonuje hymn polski. I w tym momencie grupa kobiet, ale nie tylko oczywiście, mógłbym tu wymienić Tadeusza Szczudłowskiego z Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela, Dariusza Kobzdeja z Ruchu Młodej Polski, ale przede wszystkim kobiety. Alina Pieńkowska, Anna Walentynowicz, Henryka Krzywonos postanawiają ratować strajk. Ale ratować strajk nie taki wąski, stoczniowy, tylko ratować strajk, który miałby od tej chwili charakter solidarnościowy, który by reprezentował nie tylko stoczniowców, nawet nie tylko robotników i strajkujących Trójmiasta, ale całą Polskę.
I Lech Wałęsa nawet to w doskonały sposób opisuje w swoim pamiętniku Droga Nadziei, kiedy ogłasza koniec tego strajku, a Henryka Krzywonos krzyczy w jego stronę: zdradziliście nas, wytępią nas jak pluskwy, czy wybiją nas jak pluskwy. I teraz ten historyczny moment, kiedy ona staje się Anną Solidarność, Anna Walentynowicz staje się Anną Solidarność. Alina Pieńkowska biegnie do bramy numer 3, a ona biegnie do bramy numer 2, tej historycznej bramy stoczniowej, przy której teraz jest usytuowany pomnik. I Ania zatrzymuje po prostu tłum robotników, którzy, jak mówią pamiętnikarze, maszerował jak rzeka w kierunku tej otwartej bramy. Zamyka tą bramę i przemawia do nich, tak jak potrafi. No i okazuje się, że większość tych mężczyzn odwraca się i postanawia kontynuować strajk. Ona im tłumaczy, że ten strajk jest nawet nie w obronie ich i nie w obronie ich interesów, tylko w obronie interesów wszystkich, którzy strajkują w całej Polsce. Jeśli Stocznia Gdańska zdradzi, przypomnę Państwu, że to był największy zakład całego województwa gdańskiego, tam pracowało prawie 18 tysięcy ludzi w tym czasie, no to będzie bardzo trudno utrzymać te strajki w pozostałych zakładach pracy. I to się udało, proszę Państwa. Ona najpierw przy bramie numer 2, potem przy bramie numer 1. Po prostu na wózku wożą ją ci robotnicy i ona po prostu wszędzie przemawia i tłumaczy, musimy kontynuować strajk. To samo robi Alina Pieńkowska w dramatycznej sytuacji, kiedy ta brama numer 3 z kolei jest otwarta i też tam ludzie jak rzeka idą na kolejkę SKM, żeby pojechać do domu, zjeść obiad, to jest sobota i pojutrze wrócić do pracy. I one uratowały ten strajk. I ona w tym czasie odegrała bardzo ważną rolę, bo jakby różnica pomiędzy Anną Walentynowicz, a nawet takimi bohaterkami jak Alina Pieńkowska, polega na tym, że Ania przez 30 lat pracowała w Stoczni Gdańskiej. I mimo tego, że była kobietą, a to jednak stoczniowcy to jednak taki męski zawód, powiedzmy, to cieszyła się bardzo dużym autorytetem. Ja przypomnę Państwu, może to jest dobry moment, żeby o tym powiedzieć, że kiedy ją bardzo ostro represjonowano w latach 79-80, to już w styczniu 80 roku jej wydział, macierzysty wydział, na którym pracowała, wydział W2, jako suwnicowa zastrajkował przez godzinę. O tym strajku się w ogóle nie pamięta, nie mówi, nie pisze. Więc cieszyła się wielkim autorytetem i ci mężczyźni po prostu no, zostali jakoś porwani przez jej mowę. To zupełnie fantastyczna historia.